Zdarzyło ci się, że kiedyś wyszłaś od fryzjera z płaczem?
Oj, wielokrotnie. Wielokrotnie się tak zdarzało. Kiedyś pamiętam na 18. urodziny był modny taki trend na włosach ombre i ja stwierdziłam, że to będzie mój prezent od mojej mamy i pójdę do fryzjera zrobić sobie taką fryzurę. Wyszłam z płaczem, bo nie dość, że wydała mama horrendalne pieniądze za tą fryzurę, to jeszcze miałam zrobione ciemne włosy, odcięte i rude na dole, więc rzeczywiście płacz był straszny. Moja mama w domu siedziała, próbowała coś z nimi zrobić, ale udało jej się. Po niego to w miarę pozakrywała, teraz już mam swoje naturalne i nic nie kombinuję.
Ale gdyby przyszło ci, nie wiem, do jakiejś kampanii przefarbować się, no nie powiem na blond, bo z ciemnych włosów to nie wiem, jak to się robi do końca, ale podejrzewam, że się da. Ale gdyby ci płacili, nie wiem, bimbaliony i powiedzieli, słuchaj, no fajnie, wszystko ekstra, tylko potrzebujemy blondynki.
Gdzieś słyszałam takie pomysły, żeby na Miss Universe wysłać mnie jako blondynkę, ale z drugiej strony uważam, że lepiej być naturalnym. Jeśli chodzi natomiast o współpracę, gdybym wiedziała, że to jest fajny pomysł, fajna współpraca, która może też zaowocować na przyszłość, to myślę, że jestem na tyle może czasami szaloną osobą, że byłabym w stanie to zrobić. Może nie na platynę, bo raz, że nie widzę się w tym kolorze, to jeszcze <laughs> zniszczyłyby mi włosy strasznie, ale na inny kolor chyba bym się zdecydowała.